Dziś mam dla was teorię specjalną z wodogrzmotów małych. W tym odcinku zajmiemy się teorią, czy MABEL jest Bogiem, stwórcą Tylera i Craza. Wiem, że teoria jest niemożliwa, a jednak prawdziwa. Postaram się wszystko wyjaśnić z biegiem odcinka. Najpierw zajmiemy się pojawieniem ich pierwszy raz w 19 odcinku pierwszego sezonu Łapacz Snów, gdy MABEL, Diper i Sus weszli do głowy wujka Stanka, Bill urzeczywistnił myśli MABEL, był to Tyler i Craz.
Sorry, ale jestem panem umysłów. Doskonale wiem, o czym teraz myślisz.
Jasne, bo się nabiorę, nikt nie wie, co ja myślę.
O, misiek, gdzie jesteśmy?
No w niebie na stówę! Właśnie ujrzałem anioła.
Nigdy cię nie puszczę, moja noga!
Kolejny raz widzimy ich w drugiej części Weirdmageddonu, gdy zbierają ekipę ratunkową do MABEL. Gdy MABEL zrobiła uścisk przyjaźni z Dipperem, potwory stały się szare i straciły kolory, a postacie żywe nie. Tyler i Craz pozostali kolorowi, tak samo jak Wendy, Sus i bliźniacy.
Definitely. Absolutely. Awkward sibling hug?
Just don't do it!
Don't do it!
You do this and it's all over!
Sincere sibling hug.
Don't do the pats!
Pat, pat. Oh, man. I never noticed how bright this place is. Ugh. Have I actually been listening to the same song for an entire week? Whoa, time to calm you down. Why isn't this working?
Because your reign over this land is over!
Gdy MABEL ocknęła się w swojej bańce, Bill dał jej moc do tworzenia tego, czego chce. Tak jak Bóg, może ona tworzyć co chce i kiedy chce.
MABEL, what are you doing? We're trying to save you from this prison!
This isn't a prison! I made this world! Well, I sort of woke up here. It's complicated.
What are you saying?
Jej moce polegają na tym, że cokolwiek sobie wyobrazi i klaśnie w dłonie, to to się pojawi. Bez klaśnięcia nic nie będzie. Dlatego więc postanowiła stworzyć Tylera i Craza, ale nie takiego jak te inne potwory, które umrą poza bańką i tylko z pozoru przypominają jakieś rzeczy, tylko jako prawdziwe postacie, które mogą żyć poza bańką i nie zmienią się w szare potwory. Gdy MABEL przekuła bańkę, zlecieli oni na dół i zdziwili się, więc tak wygląda prawdziwy świat. Po czym usiedli na ławce. MABEL stworzyła Tylera i Craza, po czym dała im wolną wolę i mogą oni teraz robić co chcą.
Whoa! We survived! But where are we? Are we real? Is this reality? Jean-Paul Sartre postulated that every existing thing is born without reason, prolongs itself out of weakness, and dies by chance. Totally righteous, bro. I know!
Czy podobała wam się teoria? Piszcie w komentarzach, udostępniajcie, dawajcie łapki w górę i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco.